Babcia i dziadek. Dwie osoby, które znamy bardzo dobrze. Ale jacy są naprawdę? O to zapytaliśmy ekspertów.
Moja babcia jest drugą mamą.
Dziadek
To jest taki tata.
To jest taki tata.
Różne rzeczy.
No, opiekuje się mną, bawi się.
Ja myślę, że ona gotuje rosół tylko. Gotuje spaghetti.
Robi najlepszy obiad.
No, dobre robi.
No i chodziliśmy na spacer.
Moja babcia, gdy ja coś zrobię, to ona się na mnie nie jest zła.
No, na przykład jak mamy i taty w domu nie ma, to mnie zabiera. Moim bratem się opiekuje.
Nocowanie u mnie, u dziadka i babci w domu.
No, ze mną czyta książki, ze mną pisze. Lubię z babcią i dziadkiem lepić bałwana w zimę.
Bo ja kiedyś robiłam z babcią takie ozdoby na choinkę z drucików. Mój dziadek ze mną jeździ na wycieczki do sklepu.
No, babcia lubi bardzo gotować.
Ja z dziadkiem uwielbiam chodzić po wodę do gila.
Zawsze daje cukierki. Mój dziadek się najlepiej ze mną bawi.
No, lubię, jak jeździ ze mną na ryby.
Z dziadkiem opiekujemy się psem i go karmimy.
No, śpiewają trochę.
Najbardziej lubię z dziadkiem bawić się.
Moja babcia lubi mi kupować zabawki.
W gotowaniu rosołu i bawieniu się ze mną.
Opiekaniu dzidziusia.
W bawieniu się i gotowaniu pancake'ów i naleśników i wszystkich rzeczy.
W gotowaniu ziemniaków i kotleta. Mój dziadek jest najlepszy w robieniu krzyżówek.
Mój dziadek najlepiej umie nie pozwalać mi puszczać bajek.
Mój dziadek jest najlepszy w opiekowaniu się moim bratem.
Mój dziadek jest najlepszy w wyścigach. Mój dziadek najlepiej kosi trawę.
Mój dziadek jest najlepszy w jeżdżeniu na rowerze.
Dziadek jest najlepszy w denerwowaniu babci.
A mój najlepszy dziadek w poszukiwaniu zwierzątek.
Mam takie marzenie, żeby na babcię i dziadka spadła góra pieniędzy.
Jesteś moją naj, naj, naj,
Teraz staram się wykorzystać każdą okazję, żeby właśnie gdzieś jechać. I tu będąc nawet w klubie seniora w Górnie, jestem zwolenniczką właśnie takich wyjazdów. Może nie jakichś bardzo dalekich, ale po naszej Polsce i po najbliższej właśnie okolicy, bo dużo jeszcze no nie widziałam. Mimo wieku, <laughs> mimo babci, to jeszcze nie wszystko zobaczyłam.
W obecnym czasie oczywiście seniorzy mają dużo czasu, dlatego możemy spełniać swoje marzenia, które wcześniej nie mogliśmy. Jeździmy na wycieczki, w klubie seniorów jak się spotykamy, mamy różne zajęcia, gdzie możemy się uczyć różnych rzeczy, na przykład stroików różnych, jeszcze innych rzeczy.
Zawsze interesował mnie świat, jak wygląda zagranica i w końcu teraz mogę tą zagranicę odkrywać. Podróżuję, jak mogę, na ile mnie stać, ale zawsze coś tam, co roku staram się gdzieś zwiedzać, wyjechać, a to w Polskę, a to za granicę. Także jestem z tego bardzo zadowolona.
Drodzy seniorzy, zachęcam Was, abyście się zapisywali do klubów seniora w swojej miejscowości, ewentualnie w najbliższych miejscowościach, ponieważ warto jest mieć przyjaciół i rozszerzyć koło znajomości.
Wzięła babcia srebrne druty i sweterek stary spruty. W migu, migu zrobi Ani ze sweterka ciepły szalik. Migu, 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 mig.
Życzyłabym innym seniorom powiatu, aby ich złota jesień życia była spełnieniem ich marzeń, radości i to, co oni wcześniej nie mogli osiągnąć, żeby teraz osiągnęli to, bo wcześniej czas i praca nie pozwalały na to, aby realizować swoje marzenia i pragnienia. A przede wszystkim zdrowia życzę.
Wszystkim seniorom powiatu kieleckiego chciałabym życzyć na pierwszym miejscu zdrowia dużo, a na drugim, żeby spełniali swoje marzenia, pasje, odkrywali je na nowo i pomału dążyli do samozadowolenia.
Innym seniorom przede wszystkim życzę zdrowia, spełniania swoich marzeń, zdrowia umysłu i zdrowia fizycznego, bo to jest bardzo potrzebne w takim wieku, żeby być samym sobie wystarczalnym.
Życzę również dużo spokoju, ale także energii do realizowania swoich pasji, zainteresowań i odkrywania też, bo czasami seniorzy dopiero właśnie w wieku senioralnym mogą odkrywać swoje talenty i zainteresowania. I taka właśnie, no oczywiście dzielić się doświadczeniem, miłością i właśnie ta miłość z bliskimi jest często takim właśnie lekarstwem na nasze kłopoty, problemy i jakieś tam niepowodzenia, które wiadomo w życiu pojawiają się. I jeszcze bym chciała dodać, że najważniejsze jeszcze jest przed nami. Te rzeczy, które były, są na pewno ciekawe, ważne, ale myślę, że jeszcze te najciekawsze są przed nami.
Żyjcie wszystkie babcie, żyjcie wszyscy dziadkowie ponad stówę, bo później dostaniecie większą o wiele, wiele emeryturę. Także życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Niech się Wam spełniają wszystkie marzenia. Cieszcie się ze swoich wnuków, prawnuków, bo też pewnie posiadacie. Wszystkiego najlepszego.